Dla zachodnich szmat. Właśnie tak. Dla zachodnich szmat, dla prawdziwych tworzyw, a nie dla poliestru, co wciąż szybki pocisk. Tą piosenką was wspieramy, z wielkim poważaniem gang Zadbani. Kochamy was tkaniny i piszemy dla was numer. Jak z promocji kwit, po prostu rachunek. Stawiamy wam tu koszyk, a w nim dobra marka. Pełen odzień mądrych, od bluz po sandałka. Dobre tkaniny i fajny fason, szmaty z lumpeksu, kochamy was za to. Jest dokładnie tak jak na metce, dla odzieży zachodowi jest. Pozdrawiamy tkaniny second handa, są najlepsze. Zapamiętaj, przesyłamy pozdrowienia dla każdej szmatki. Dobrego noszenia życzy gang Zadbani. Prawdziwa szmata jest second handa, jest second handa, jest second handa. A swoją dzieciak, kiedy pamięta, kiedy pamięta, kiedy pamięta. Prawdziwa szmata jest second handa, jest second handa, jest second handa. A swoją dzieciak, kiedy pamięta, kiedy pamięta, kiedy pamięta. Ile już było takich numerów o dżinsach z bazaru, wietnamski chłam, nasz pobił koniec wietnamskiego ścięba. To jest kawałek dla zachodnich szmat. Kochamy tylko zachodnią odzież, kiedy do lumpeksów idziemy na spacer, sprzedamy was zawsze środki od bossa, bo należą się każdej dobrej marce. Podróbę rozpoznasz od razu po metce, wystarczy tylko przekręcić ją bokiem, pełno napisów w wietnamskim języku, trzymana w szafie wraz z tajskim łokiem. Dla nas liczą się zachodnie szmaty, Dolce Gabbana na majtach man, Gang Zadbani tworzy ten kawałek. Tylko dla zachodnich szmat. Codziennie koszulę z lumpeksu zmieniam, brudne trafiają do kosza jak sram. Za napad na lump mogę iść do więzienia, wysyłaj mi spodnie i wierzchnie odzienia. Zakładam na głowę zachodnie marki, czytają w lumpie z promocją na nas. trzydzieści za kilo to będzie nagroda, dla ciężkich ciubów promotna kara. Prawdziwa szmata jest second handa, jest second handa, jest second handa. A swoją dzieciak, kiedy pamięta, kiedy pamięta, kiedy pamięta.
Prawdziwa szmata jest second handa, jest second handa, jest second handa. A chują dzieciak, kiedy pamięta, kiedy pamięta, kiedy pamięta. Chciałbym zwiedzić cały świat, ale nawet nie staje ci na dworze dojechać. Pa, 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 obejrzę do końca. Ja, jaki? Słuchaj, jak podobało ci się, to znaczy, że ci się podobało. Więc obejrzyj sobie poprzedni nasz Gang Zadbani. Obejrzyj ten. Na, na słuchaj, e, i na górze mamy na pełnej show. I koniecznie sprawdźcie poprzednie parodie. Tak, i e, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. No i widzimy się już e, niedługo na pełnej. Jakie łapki dawajcie, no.